A kto będzie się ścigał?
To jest Loki.
Loki, Rocky i Chase.
I też.
A gdzie są wszystkie pieski?
Tego Loki, to mamy takiego Lokiego.
Mamy takiego Rockiego?
Aha, ale nie mamy tego tecia, tego małego.
Dobra. O.
Dla małego.
Jadą. Ziu. O, i są na górze. O, Rabu jest. Dobra. Marshall.
Yumi, Zabra, Iskaya.
To niech jadą na górę.
Ale kan me pamagat.
A to konik.
Pomagaj mi.
Konik.
Kanie pomagać. Wszystko pomaga wszystkim. I aha.
Wszystkim pomaga konik?
Jest czysty.
Wszyscy na raz?
Ten, te, niby banie, jeden.
<laughs> Najpierw konik.
Najpierw ten będzie tutaj.
O, jest koń na wieży. On się nie będzie bał? Tak być na wieży?
Nie. Nie.
Kto teraz? Rabu. Ju, jestem na górze, tak? Mówi. Kogo jeszcze mamy?
A jeszcze masa.
Jeszcze Ziuma i Sky.
Dwa. Ale. O!
Jaki skok był.
Upsi.
Opsi, opsi.
Jestem Marcel. Jestem Marcel.
Jeszcze Marshall.
Mhm.
A gdzie jest Marshall?
A może być taki.
Może być taki Marshall?
Bo on ma plecak i ma kadek ma tam tutaj jest. I tutaj to kadek ma tam plecak na plecku. Wodę. I tam plecku to będzie wyjąć.
Co?
Będzie okazję ten pożar.
Co może robić?
Będzie okazję taki ten pożar.
Może ugasić pożar?
Upsi.
Upsi, upsi.
Ja? A to oni tutaj jest kotyce. A tu się odjeżdża. Nie muszę ustawić go.
Marshalla musisz ustawić.
Nie będę bał się jadany. Ale nie będę jadać. Będę jak się będę zjadał.
Aha, dobra, to kto pierwszy zjeżdża?
Nie, jest rider.
O, jeszcze Ryder się...
Aha, ale miała Pies.
Zgubił się Ryder nam.
Nie, a pies zgubił i jeść.
Naprawdę? No nieźle.
I szukałam go i nie było, a ten Rydera, ale nie było.
Kogo szukałaś? Ale nie było Rydera? No dobra, to co teraz? Zjeżdżają na dół?
Nie, jeszcze nie.
A co?
My tokamy te, latem, bo ty bibela.
Ach.
Napieszkaj, bo ona nadal jest będę.
A muszę pojeść sobie.
Mhm.
No dobra.
Bloki teraz. Upsi.
Upsi, upsi, musi się najeść Roki.
Teraz już.
Dobra, teraz
Teraz mały też.
mały Chase. Zjadł mały Chase. To teraz... O, Rabu. Rabu to już bardzo, bardzo głodny, bo się przewraca.
No bo bardzo jest wolny. O, wyniósł.
Hopć. Najedzony.
Teraz Zuma, a potem konieje.
Teraz Zuma.
Znaczy, ale będzie nie był wolny.
I Marshall. Stryk i wszyscy najedzone, a konik?
A koniec.
A tu masz jedzenie dla konika w ogóle?
Tak, no tutaj koty. Tutaj tu na i będą koty. Ten też pan będę miał tyły. Coś. Teraz dla dziewicz. Ten na też mały.
<laughs> Ryder też będzie jadł z miski?
Nie będę miał. No jest pieskiem, on też nie jest pieskiem. No też, ona będzie miał tyły. Kaj, ty też się daj. Upsi mi tu. Gdzie dają? Razem, bo mamy do tego. Najpierw też.
Kto pierwszy?
Też. Też są case. A potem Sky.
Chase. Chase on the case?
Mały. O, to teraz. Koty. Tutaj upsi.
Skoczył. Upsi, upsi.
Też mały.
I odjeżdża. Dobra, odjechał.
Nie.
Papa.
Nogi.
Co teraz?
Pomyliłam, tylko miała. Takie miały.
To trzeba pojazd zmienić.
Upsi. Lelek. Upsi jeszcze.
Upsi jeszcze. Pasuje. O, prawie wskoczył.
Upsi.
O, odjechał.
Teraz Kajpa. Też mamy na lady. Ui. Tato mam.
Teraz Sky. Teraz Sky jedzie. Sky, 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 Sky. A co to jest?
Tam jest tylko coś.
To jest helikopter.
Ja też mam tak latku, a tam jedę. Sam leci, to ja. Kakuje, skoczyła skaj.
Skoczyła Sky.
Wypadaj to jest.
Mhm.
Muszę ją ci
Obam.
Muszę ją ci zabić. Ta helikoptera jak poleci, to musi spadnę. I muszę ją ci zabić.
Niech się przyczepi. Dobra, to przyczep.
A też Sky, jak poleci tak, to spadnie, jak poleci tak, to też spadnie.
A ile ty masz tych Sky?
A jak tak poleci, to nie spadnie.
Ile ty masz Sky?
Nie, to mam gaziałe, ja spadł, a tu mam skaj, i tu mam skaj, i tu skaj.
Sky.
Mogę też napisać.
<laughs>
Na środku jest woda. Mogę pić.
No, w środku jest woda, można pić.
Teraz on the double.
Teraz Rabu on the double.
Jest mokry, nigdy może
Kto jest mokry?
śmiech jest tam też.
Dobra.
Czysty.
Jedź, Labu.
Labo, tito. Okej. Ui.
O!
Ja też znałam.
Ale Rabu wykombinował.
Ja tak. Opcji, nacisnęłam. Opcji. Nie. Tak robiłam.
No.
Teraz Juma daj mi.
Zioma, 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 zioma.
No ja też.
Ja.
Ja tak robię.
A czemu nie ja?
Dlatego ty nagrywasz.
<laughs>
Ja mam diving. Może tak patrzeć.
Bam. Skoczył.
I zela zalena. Teraz masz żal.
To nam został Marshall. Marshall i jego fire truck.
Tak. Tama takowa. Już. Aby nalewka dała.
Nie, sam, lawinu.
A, zszedł po drabinie.
A koń, myślę.
A czym będzie koń jechał?
Nie,
Może być.
Sieda koń, i, ini,
<laughs>
pomyliłam się,
To wciśnij tamto.
<laughs> Katy, jak ten też.
Aha, skoczył. No.
Skye.
I teraz strzelamy.
Nie muszę już strzelać. Hej.
O, brawo! I wszyscy pojechali.
Nie, nie mam strzelek.
Wszyscy pojechali.
Nie, nie, zobacz.
Tak.
Mam ładne, to nie powiem. Jeden, jeden na kanapkę.